Jest Interko.
Things that go bump in the night.
What the? Jesus!
Me. Jerk. Sam B. Okay. Shrunken heads, broken legs, body parts on the concrete.
Kurde, ta muzyka.
Cut 'em up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave 'em dead, running like a track meet. Scared of nobody, what your motherfuckers want.
You know who I am? Do you have any idea who you're fucking talking to?
Believe me when I tell 'em I'm a boogeyman beast, leave 'em slashed from their head to their feet.
Or maybe you saw me in the playoffs. I, I played for the fucking goddamn champions.
Pinprick to the chest of a bitch, well fed, cooking meat, cannibal trying to eat. I got a zombie army, and you can't harm me. Yeah, who do you voodoo, bitch?
Hey, watch it. Asshole.
Drink blood like a vampire without warning.
Mila Oni.
Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B the Papa Shango, I'm embarrassed maybe. Handful of fingertips, toss them up like confetti.
Aha.
Stay full of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a zombie, I put a stake in your head.
Another drunk jerk-off who thinks he's God's gift.
Look, you want ghouls, I got fucking platoons.
Stupid git.
Maybe everybody dies, I'm see your ass real soon.
Ała.
Crack bones to the marrow, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck with.
Sir, looks like you've had enough.
I got a zombie army, and you can't harm me.
What's your room number?
Yeah, who do you voodoo, bitch?
I'll make sure you get there safe and sound.
Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up.
O kurde.
Sam B got the thing that go bump in the night.
Znaczy mnie to nie dziwi, ale o kurde.
Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go.
Excuse me, lady. Are you okay? Uh, can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom.
Cut your head off, you leave your motherfuckers dead. I got a zombie army, Sam B. You can't harm me. Uh, who do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire.
Yeah. Excuse me, sir. Are, are you okay?
I don't even use no knife. Who do you voodoo, bitch? I rip your arms off with my bare hand. Mm-hmm. Who do you voodoo, bitch? Yeah. Smack your mama with it. Who do you voodoo, bitch? Sam B.
No i się położyliśmy. I tak oto narobiłem dwie minuty filmu. <laughs> Dobra, klikamy gra, nowa gra, oczywiście. Graj. E, tak, serię będę prowadził... O kurde, zapomniałem, że to jest dodatek D L C, czyli tego. E, tak, słuchajcie, w ramach tego, jeśli niedługo będzie premiera Dead Island dwa na Steamie, to stwierdziłem, ej, fajnie by było przeprowadzić serię z Dead Island, tylko na kanale Ropek mimo wszystko trochę nie wymaga i wypadałoby, żebym coś więcej robił niż tego, niż e, prowadził let's play, więc stwierdziłem, że odświeżę sobie, słuchajcie, co sobie odświeżę, no
My father was a very great man.
kanał po prostu Ropek Play, e, a raczej zacznę go znowu prowadzić. I tak, słuchajcie, myślę, że my sobie weźmiemy, słuchajcie, zagramy sobie... Hmm. Mimo wszystko chciałem zagrać tego. E, powiedzmy Xian.
My father was a very great man.
Dobra, niestety nie mogę zmienić poziomu trudności. Ta, nie mogę się doczekać premiery Dead Island dwa wreszcie. I tak wiem, że było na Epiku, ale mnie to nie interesuje tak trochę. Ja czekałem na wersję Steamową. Aha. Aja! Dobra, muszę sobie tylko sterowanie przypomnieć. Dobra, mamy apteczkę. O, mamy kibelek. Para pa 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 pa.
Let's open this up.
Musiałem kota odgonić, bo coś chciał, dobra. E, póki co nie wiem, gdzie się ustawić, żeby było ok. Ale kurde, ja pamiętam, że jeśli chodzi o Dead Island, to ja zwykle, jak słuchajcie, było lato i w ogóle, to brałem tam czterech innych twórców, czy tam trze- nie, trzech innych twórców i sobie robiliśmy taką serię wakacyjną, tak było co roku. I to było całkiem fajne. Szkoda, że teraz tak nie mogę zrobić. Znaczy mógłbym Lagunę zaprosić, ale Laguna aktualnie czasu nie ma. Ale Laguna, jak kupisz Dead Island dwa, to ja tam chętnie z tobą nagram tego. Dobra, to jest pusto.
Elevators are offline.
E, powiem tak, generalnie mimo wszystko na tym kanale będzie film trwał tak długo, jak będzie mi się chciało.
Please remain calm and follow the instructions.
Też nie będę robił takich mocnych cięć jak na kanale Ropek, że każdy film tnę i w ogóle wycinam moje wypowiedzi, więc jak czasami będę milknął, to przepraszam, bo troszeczkę się... W sumie ten kanał fajnie będzie mnie też uczył, żeby generalnie trochę więcej gadać na tych filmach, więc może byłyby trochę też ciekawsze. O kurde, no i dziwi mi się tego. A być może nie będę w ogóle montował tych odcinków, będę dawał, wiecie, czołówkę i tak dalej, a potem pyk. O. Jep! Jep! Nie pamiętałem tego. Dobra, oczywiście wiadomo, musimy tego. Postęp wyzwania łowca skarbów. Nie ma co z tą łowcą skarbów, ale dobra.
This is Hotel Emergency.
Im więcej zbierzemy, tym więcej będziemy mogli tego.
Leave your apartment immediately. Follow signs to the
Ale powiem tak, jak znajdę kogoś do Dead Island, jak ktoś będzie chciał ze mną tako zagrać, to ja
reasons all elevators are offline. Please remain follow the
bardzo chętnie. Dobra, zbieramy, zbieramy, tylko widzę, że nie wyświetla mi się osiągnięcie. A jest łowca skarbów. Ja chcę mieć na sto procent łowcę skarbów. Aha. No, wyspa tropikalna pełna zombie, tak.
A jak coś, to ja nic nie wiem o Dead Island dwa. Nie spoilerowałem sobie, nic nie oglądałem, żadnego materiału, gameplayu i w ogóle. Specjalnie by mieć niespodziankę.
What do we have here?
Okej, mamy zaktualizowane wyzwanie Łowcę Skarbów, mi się to bardzo podoba. A tędy nie przeszkodzę, gra blokuje. Czy mam pojechać windą? Nie, windy są chyba zablokowane. Chociaż to nie wygląda jak na zablokowano. No nie, mu-, musimy tędy przejść. Dobra, i pyk, pyk, pyk. Aha. A było sobie darować tego, walentynki. O kurde, jak na zwiastunie. Dobrze, dla nas udało nam się zachować bez-, pozycję bezpieczną. Źle, bo prawie nas zombie zjadły. <laughs>
I can see you through the camera. You feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good.
Wszystko gra.
I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. Now.
Okej. No niby kucam, ale nie kucam. Poczekaj, gro, ja chcę mieć tego dużo pieniędzy i tak dalej. Mimo wszystko Dead Island ostatnio gram kilka lat temu, a definitywną edycję to kupiłem dosłownie tylko dlatego, bo wychodzi premiera tego. Na Steama. Nie na jakiegoś Epica, tylko na Steama. Niestety nie mam pojęcia, czy gra się dobrze sprzeda Dead Island, czy nie, czy mogę liczyć na kontynuację, że twórcy planują trójkę, ale... Eee, nie wiem.
Let's take a look.
Okej, dalej robimy łowcę skarbów. O, tu sobie ktoś leży, kąpi się prawdopodobnie.
It's the infected! Run! Run for the storage room!
A.
Just a bit farther.
Biegniemy, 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 nie damy się tak łatwo złapać. No i się udało. Albo i nie. Hmm.
The lifeguard said no. You heard what he said. Can you hear what's going on out there? You want one inside here?
I'm doing it.
No!
Didn't I bloody tell you?
No, stop! Wait!
Hey! Can you hear me? Do you understand what I'm saying? Nod your head. Nod your bloody head!
I ain't asking you again. Oh, thank God. I'm a doctor, not a bloody executioner.
No, spokojnie.
Do you know how close we came to bashing your head in?
Fuck it!
Błogosławiony między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ciekawe, czy polski dubbing tutaj.
Święta Maryjo, Matko.
<laughs>
Those things came for us! To kill them.
O, Energol. O, tak.
Oh my God, what if he's dead?
Why won't anyone help him? We can't just let him die out there. He saved your life. You owe him your life.
Już, już, pędzę, dajcie mi tylko... Dajcie mi tylko jakąś broń.
You going out there? Are you nuts?
If you're not gonna help him, then get the hell out of the way.
You at least have a weapon?
No nie mam.
You need to find a weapon.
Don't let him die.
Mam pięści. Ale mam wiosło.
All right. This is fucking crazy. On three. One, two, fuck it, three!
Ała.
Smash this!
Dobra, jeb, jeb, jeb.
The bigger they are.
Jeb, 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 jeb. Jeb, jeb, jeb. Mogę zwiększyć poziom trudności? Eee... Chyba nie. Hmm. A, bo to prolog. Wszystko gra? Ha, ładny rzut.
That's the last one? Okay then. Thanks, mates.
Akt pierwszy.
We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives.
There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation. By air, by sea, but first you need to get here. To me.
I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are.
Hmm.
Where are you? You there, mate? Hello? Hello?
O, jednak nie będzie hello.
Oh, God damn it. We didn't think you were gonna make it.
Getting better.
Dobra, damy, gramy dalej.
Was touch and go with you for a while. Name's John Sinamoi. I'm the head lifeguard here.
Hmm.
The voice on the radio told me you were in trouble at the hotel. Said you were resistant to whatever this is. I didn't believe it. But then I found you and I saw the bite marks. You got no symptoms, but <laughs> those aren't love bites, are they? Look, I don't know who you are or how you know that guy on the radio, but he's our only connection with the outside world. We keep losing the bloody signal. We have a monsoon coming. So here's the thing. We need to move everybody to the main lifeguard station. There's an ambulance there and more equipment and a stronger radio with an antenna. I hate to ask, but we can't do this without you. Will you help me?
A, dobra. Dlatego pamiętam poziomy trudności.
Yes.
Good.
Tak.
First off, we need an access card to get past the security gate. Mine's in my room. With all the commotion, I forgot to take it with. It's in bungalow eleven, by the pools. Take a weapon and watch yourself. You may be immune. That don't mean you can't die.
Hmm. Mogę coś jeszcze ukraść? Chyba raczej nie. Dobra, to idziemy. O. Mamy dodatkową broń. E, nie pamiętam, jak się wyciągało broń. A, mogę tak wiosłem wrzucić. Dobra, to będzie mat po prostu. Ta, ale podoba mi się to. E, fabuła w skrócie. E, mamy, je, my jesteśmy odporni i to tyle, koniec. Elo. <laughs> Nie, to pewnie się wyjaśnia. Tylko nie pamiętam. O, chciał ze mną pogadać w ogóle.
Why the hell did I stay here with Sinamoi? I should have listened to Maggie and left with James and the others. They probably found a way off the island by now. Maybe there's still time to find them. If you're out there and you see Maggie and the others, could you let me know where they are?
E, raczej wątpię, że oni żyją.
Yes.
Ale tak.
Ah, uh, thanks. I'll be here. Because, I mean, you know, <laughs> where the hell else am I gonna go?
Mm.
It's in the book of Revelations.
Przepraszam, mogę przejść? Proszę pana, bo...
And the dead arose climbed from their graves and walked among the living and judged.
A, Boziu. O.
No thanks to you.
Przedmioty kolekcjon... A, już chyba jakaś babka mnie tam obraziła w tle. Dobra, nasze zadania. Eee, póki co... Czy jestem w stanie zrobić zadanie poboczne aktualnie? Chyba nie. To póki co poświęcimy tamto zadanie. A póki co zbieramy wszystko, co możemy, żeby, słuchajcie, przetrwać tę apokalipsę i tak dalej. O, energola se walniemy. To mi się podoba. Pyk, pyk, pyk. Jeb, zombiaczka! Dobra, zombiaczek nie żyje. A mamy kolejne ergole. Mam U. Walka. Broń się to jest bardziej efektowna. No to chodźmy pod walkę. E, mam jeszcze jakieś umiejętności? E, nie mam, dobra, to muszę sobie pozdobywać. No ja liczę tutaj na bardzo dużo trupów, na przykład na takiego kolegę. A masz, szwendaczu. Jeb, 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 zombiaczka. Lewy sierpowy, prawy sierpowy. Hmm, dlaczego mi nie wybrało innej broni? A, bo muszę tak zrobić, już pamiętam. Pyk. I weźmy sobie jeszcze pyk. Okej, teraz... Tak, teraz powinienem mógł zmieniać bronię. Zawsze lubiłem ten klimat Dead Island, taki ładne wysepki i w ogóle.
Maybe there's something useful.
Mm. O, zombiaczki. Jep, jep. O, ty draniu. Jep, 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 zombiaczka.
Ała, z lewego sierpowego mi przywalił. O, ty draniu. Patrz, jaki szczęśliwy w ogóle był. Jak się uśmiechał, że oho, ja uderzyłem. A to se pouderzałeś, kolego. Dobra, łowca skarbów. Wypijmy sobie energola, by się wyleczyć. A w sumie tam zajrzymy. W takich barach lubiały być fajne przedmioty. Albo zombie. Dzień dobry pani. Jep, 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 jep. Dobra i raz. Wyważ zamknięte drzwi pierwszym uderzeniem. O, super. A, potrzebuję umiejętności, żeby otwierać zamki. Dobra, jak to się odblokowywało umiejętności? Furia, sztuka przetrwania. O matko, czy jednak będę musiał... Tak, będę musiał odblokować te zamki od razu. Trzeba grindować te zombie w takim razie. O wilku mowa. Jep, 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 zombiaczka. Na całe szczęście to zombie nie jest jakoś trudnie.
I need a weapon!
Spokojnie, mamy pięści jeszcze. Mamy jeszcze pięści, więc spokojnie, nie, nie, nie potrzebujesz jeszcze broni. Ale na wypadek by przydałaby się broń. Dobra, weźmiemy tak i... Znaczy zrobimy tak. Kurde, dobra, zrobimy tak i tak, dobra. Nie będę pięćdziesiąt razy podnosił tej samej broni. Dobra, energolik i lecimy dalej. Musimy poziom nabijać i przy okazji misję robić. Oj, główka poszła. A tu jest pani. Ała! Dobra, pyk, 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 pyk do portfela. Dobra, mamy tu jakieś przedmioty kolekcjonerskie. Tutaj domek. Dobra, wypijmy sobie energola, by się zregenerować. A, nawet dwa, a nawet trzy, a nawet za... O matko. Widzę, że tutaj chyba były kręcone niegrzeczne filmy i tak dalej. O, mamy kamerzystę. Ja ci dam. Eee, to może ci dobiję.
Eee, tak żeby tego. O kurde, ale tu jest ciemno, nic nie widzę. O, mamy rurę.
Anything will help.
O, pod tym mam latarkę, dobra. Halo, no, no to mi się to już podoba. To niech sobie muzyczka dalej gramy, tu sobie popkradamy te domki. Eee, a weźmy jeszcze jednego energetyka. Dzień dobry! Oj. Dobra, na szczęście dobiliśmy go deską. O, mamy nożyk. Ale potrzebujemy trzeciego poziomu. No to będziemy tłuc rurą. Nie chce gra mi pozwolić, to nie. E, są takie pikanie. Dobra, to co? Powinniśmy podążyć raczej do punktu. To, że mam ochotę eksplorować tą grę i mogę długo tu siedzieć, nie znaczy, że tego.
Oh my God.
Oh, God. Oh, my God.
Cześć.
My wife. My, my dad. Oh, fuck, my own fucking brother. Jesus Christ! What else could I do? Let him kill me? Why are you looking at me like that? What the fuck do you want from me? I had no choice! Oh, my God.
E, nie, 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 nie chciałem mu przywalić, że zabił swoją rodzinę, tylko czy ogólnie mogę coś zrobić więcej. O kurde, nie no, szkoda chłopa. Nie, ale to porąbane, że nie wiem, czy się rodzinka zamienia w zombie i tak dalej, albo mutuje i, i musi dokonać wyboru. No i rura się połamała. O ty draniu. O, kończyny będziemy odcinać. A całe szczęście ta cała wyspa jest wypełniona energetykami i w ogóle, no normalnie ja i Laguna to byśmy tylko siedzieli i tłuczemy zombiaczka. I um, um, i tłuczemy kolejnego. Te, te, te. Ej, w sumie może na tym kanale dam szansę Dying Lightowi, bo ja tak nienawidzę tej, nie lubię tej gry w ogóle, ale ja nigdy jej nie ukończyłem w sumie. Nie wiem, zobaczymy. Ale dobra, to zróbmy może tą misję w końcu. A dokładnie, żeby ją zrobić, musimy wejść do tego budynku. I mogłem to zrobić od razu, ale nie, po co?
Dead forever!
Eee, ta, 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 jak tu będzie jakaś rodzinka, to zaraz ci dadzą, jak to takie teksty. Ale ja swoje za pierwszym. Jep. O, o, o! Kurde, tnę ich jak to dosłownie tego sieczkę niezłą robię. E, ja już to zrobiłem tą misję? Najwidoczniej. Dobra, ekwipunek. Dobra, mamy rurę. Jak to mówię, no to rura. <laughs> Nie, nieśmieszne, wiem. <laughs> Gdzie? A tutaj stęka. Yeah! O, jest. Spokojnie panujemy nad sytuacją. Kurde, te noże są spoko. Może dlatego wziąłem postać do nożowania. I ona robi ciach, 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 a ja się cieszę. O. Kurde, mógłbym to zrobić za pierwszym podejściem. Ale... Au.
Monster!
Aha. Aha, zombie idą, a ja nie mam prawie życia. A na szczęście mam energetyki. Może i niezdrowe, ale przynajmniej mi pomogą. Męczący kij. A będziemy męczyć ten zombie, jak będziemy je tłuc. Kurde. Kurde. Jep, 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 dobra, czekajcie, bo do mnie ktoś pisze. Um, Okej, to świadczy o tym, że aktualnie zakończymy, słuchajcie, odcinek. E, tak, nic w tym odcinku za bardzo nie zrobiłem, ale po prostu zostałem zaproszony na coś, a mamy już tak trochę minut odcinka, więc słuchajcie, to tyle póki co.